Hejka Edyta. Ja mam historię z jakoś czerwca 2022. To były moje pierwsze żele i w ogóle profesjonalnie w salonie. Chciałam je mieć zrobione na ślub mojej cioci i planowałam pół roku. Pół roku planowane pazy. Zwłaszcza na ślub swój. To lepiej mieć naprawdę sprawdzoną stylistkę i być kilka razy u niej już tak, o dobra, dobra, umie, dobra, trzymają się ładne, pasuje mi, bo różnie bywa. <laughs> Okej. Mama zapisała mnie do salonu, gdzie ona sama chodziła w tamtym czasie, ale do innej pani stylistki. Okazało się, że pani jest z Ukrainy i wynajmuje mieszkanie u szefowej, ale jej polski był dobry, jak na to, że była w Polsce dopiero od marca tamtego roku. Chciałam mieć przedłużone i frencze w neonach, ale okazało się, że pani nie zdąży, bo wizyta była tylko na kolor i to hybrydę. To jak można iść na przedłużenie? To, czekaj, co? Mama zapisała. Dobra, mama zapisała. Nie wiemy, ile miała Sara wtedy. I może mama, no dobrze, no przecież córka ma, nie wiem, 15 lat, przecież nie będziemy jej przedłużać, tak? Hybryda, no dobra, to tam hybryda spoko. No to mama dobrze zrobiła, a ta, ja chcę przedłużenie, nie? No to jest taki brak komunikacji, że ona nie wiedziała, na jaki w ogóle zabieg została zapisana przez mamę. No okej, no. Bo jakby córka wiedziała, że na hybrydę, no to tam by zapuszczała pazur, nie? Żeby coś innego tam szło ulepić. No ale jak nie wiedziała, że idzie na hybrydę, to mogła powiedzieć tak. A, idę na przedłużanie, obgryzę sobie, mogę wszystko, nie? Ona mi tak, ta stylistka przecież je przedłuży. No, bez przedłużania i w ogóle. Więc zgodziłam się na frencze na moich paznokciach, które wystawały ledwo za opuszkę. To i tak może być za krótko na frencha, chociaż no nawet na najkrótszych jesteśmy tam w stanie coś tam zrobić, jakiegoś frencha, ale czy to zawsze będzie dobrze wyglądać? Lepiej po prostu zrobić jakieś delikatne paznokcie, jeżeli są paznokcie naturalne, są krótkie, niezbyt równe. Czasami po prostu trzeba przyjść na kolejną wizytę i kolejną, żeby wyprowadzić tego paznokcia hybrydą. Bo przy hybrydzie samej w sobie, bez żadnych dobudów, tam akrylożelem na przykład krawędzi dolnej, no jest ciężko uzyskać jakiś super ekstra kształt, bo czasami ktoś ma naprawdę bardzo nierówne i bardzo niesymetryczne paznokcie, więc bez stylizacji twardszej, żelem, akrylem, akrylożelem i dobudowania niektórych miejsc, no pff. Koniec końców wyszły bardzo grube i nierówne i stwierdziłam, że mi się nie podobają, więc poszłam na poprawę do tej samej pani kilka dni później. Tym razem była ona z przedłużaniem. Poprawa z przedłużaniem. No to nowy zabieg.
Podwójny. Trzeba zdjąć hybrydę i przedłużyć paznokcie. Przedłużane na szablonach, gdy parzyło mnie w lampie, pani kazała dociskać do podłoża. W szablonie dociskać. 2000, rok 2020 któryś, nie? I ludzie dalej dociskają. Jeszcze z szablonem. Chyba że bez, no, też mogło być. Do lampy, gdzie fałda lateralna, jak sobie ściśniesz, jak zaczniesz ściskać, no po prostu tutaj te fałdy będą wypychać żel. No bez sensu. I to wcale nie pomaga. To, że ty zaczniesz dociskać, to nie przerwie reakcji egzotermicznej polimeryzacji żelu. To nic nie da. Da, oparzenie łożyska. Takich rzeczy nie wiedzieć, no. Aha, była z przedłużaniem, ale i tak hybrydą. W salonie stylizacji paznokci mamy różne produkty, dostosowane do różnych płytek, do różnych potrzeb klientów. I mając te różne produkty, wybrać hybrydę do przedłużania, normalnie cycki mi oklapły, nie? Chciałam kształt migdała, ale pani przekonała mnie, że lepszy będzie u mnie kwadrat. Miała rację, ciekawe czemu. No, do migdała no, trzeba odpowiednią długość mieć pazura. A do kwadratu, czemu nie? No można nawet króciutkie mieć kwadraty. Może chodziło o tę długość i ona dlatego ta stylistka zaproponowała kwadrat, bo pazury miały być krótkie. I wtedy to zrozumiałabym i to bym powiedziała, o dobrze, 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 zaproponowany został kwadrat, bo jak ma być pazur lekko za opuszkę, no to kaj to z migdałami. Krótki, ale szpic tak, ale migdał? Chciałam neonowe frencze i na jednym palcu serduszka, paznokciu. Wizyta trwała 3 godziny i kosztowała 120 zł chyba. Może się ta osoba dopiero uczy, bo aż 3 godziny robić paznokcie i tak mało zapłacić. To ewidentnie chyba jeszcze na jakichś praktykach była ta stylistka. Jeszcze się może uczyła po prostu. A tak jeszcze do niektórych informacji nie dotarła jakby. Na początku po wyjściu z salonu byłam zadowolona, ale po czasie zaczęłam myśleć, że coś jest jednak nie tak. Wtedy jeszcze w ogóle się nie interesowałam tematem stylizacji paznokci. Do pierwszej stylizacji inspiracja to były po prostu jasne różowe frencze. Nie znalazłam niestety zdjęcia. Dobra, inspiracja. Coś tam znalazłaś. I co dostałaś? Nie no, po prostu ostatnio jest jakaś nawałnica plaskatych kwadratów, nie? Odcinek chłosty nagrywałam z dokładnie takimi samymi łopatami. Za szeroko podłożony szablon, źle opiłowane, szerokie. Nie ma jakiejś mega tragedii, co prawda, ale też no, nie jest dobrze. Serduszka są prześliczne, wręcz przyzwoity.
Ale budowa niestety tu nie powala. No, chciałaś kwadraty z neonowymi frenchami i w sumie dostałaś takie, no dobra, dostałaś łopaty, nie kwadraty, ale z neonowymi frenchami i ładnymi serduszkami.